Niewielu przywódców religijnych osiągnęło globalny wpływ, jaki zdobył Jorge Mario Bergoglio, przyjmując imię Franciszek. Od momentu wyboru w roku dwa tysiące trzynastym przełamuje konwencje i burzy bariery, prezentując skromny i dostępny styl przywództwa. Co jednak czyni tego papieża tak wyjątkowym? Odpowiedź tkwi w jego prostym życiu, praktycznym podejściu i duchowej wizji skierowanej ku najbardziej potrzebującym. Każda decyzja Franciszka odzwierciedla jego zaangażowanie w podstawowe zasady współczucia i sprawiedliwości. Papież Franciszek jest pierwszym pontyfikatem pochodzącym z Ameryki Łacińskiej, co było zaskoczeniem dla świata i przyniosło powiew nadziei oraz odnowy. Był również pierwszym członkiem zakonu jezuitów, który objął tron świętego Piotra, co podkreśla jego oddanie edukacji, sprawiedliwości społecznej i refleksji teologicznej. Od początku pontyfikatu zdecydował się na symboliczne gesty, takie jak rezygnacja z tradycyjnych luksusów, co znacząco odróżnia go od poprzedników. Jego wybór to nie tylko zmiana geograficzna w Watykanie, ale także zmiana paradygmatu. Prostota jego życia w Buenos Aires, korzystanie z transportu publicznego i odrzucenie luksusowych pałaców pokazują człowieka, który wierzy w praktykowanie tego, co głosi. Ta autentyczność rezonowała z milionami wiernych na całym świecie, zwłaszcza w czasach narastających nierówności i kryzysów społecznych. Franciszek poruszył głębokie pytania dotyczące roli Kościoła w nowoczesnym świecie. Jego gotowość do kwestionowania status quo uczyniła go zarówno ukochanym przywódcą, jak i obiektem krytyki. Niemniej jednak jego wizja Kościoła bardziej inkluzywnego, bliskiego marginalizowanym, wciąż kształtuje jego drogę. Jorge Mario Bergoglio urodził się siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku w skromnej rodzinie w dzielnicy Flores w Buenos Aires. Syn włoskiego imigranta, który pracował w sektorze kolejowym, oraz matki oddanej wychowywaniu dzieci w wierze katolickiej, przeżył dzieciństwo naznaczone prostymi, lecz głębokimi wartościami. To rodzinne fundamenty ukształtowały jego spojrzenie na świat i przyszłe podejście duszpasterskie. Dzielnica, w której dorastał Jorge, była prawdziwym tygielkiem kulturowym. Rodziny o różnych korzeniach żyły obok siebie, dzieląc się tradycjami i zwyczajami. Ta różnorodność od najmłodszych lat dawała mu unikalną perspektywę, pozwalającą naturalnie rozwijać empatię wobec różnych kultur i sposobów życia. To wielokulturowe środowisko było kluczowe w kształtowaniu jego zrozumienia ludzkości. Pomimo trudności finansowych, jego rodzina zawsze priorytetowo traktowała edukację i wiarę.
Jorge uczęszczał do szkół katolickich, gdzie wyróżniał się swoją intelektualną i duchową ciekawością. Jego wczesne zainteresowanie Pismem Świętym i znaczeniem wiary przyciągało uwagę nauczycieli i księży, którzy dostrzegali w nim niezwykły potencjał. Te wpływy towarzyszyły mu przez całe życie. Skromność, która towarzyszyła jego dzieciństwu, nigdy go nie opuściła. Nawet po osiągnięciu najwyższych szczebli hierarchii kościelnej, Franciszek pozostał wierny swoim wartościom prostoty i bliskości z ludźmi. Ten aspekt jego osobowości stał się jednym z filarów jego pontyfikatu. Od najmłodszych lat Jorge odczuwał duchowy niepokój, którego nie mógł zignorować. Podczas gdy wielu jego przyjaciół marzyło o zwykłych karierach, on często zatapiał się w głębokich pytaniach dotyczących sensu życia i roli wiary w świecie. Ten wewnętrzny głos stawał się coraz wyraźniejszy wraz z jego dojrzewaniem, prowadząc go do eksploracji ścieżek, które oddalały go od tradycyjnych zainteresowań młodości. W okresie dojrzewania zaczął poświęcać więcej czasu na refleksję i modlitwę. Nie była to tylko obowiązkowa obecność w kościele, lecz szczera chęć zrozumienia swojego celu. Ta duchowa podróż zaprowadziła go do rozmów z księżmi i mentorami, którzy dostrzegali w nim szczególne powołanie. Jednak Jorge zmagał się również z wewnętrznymi wątpliwościami i oporami, jak każdy młody człowiek poszukujący odpowiedzi. Decydujący moment przyszedł po poważnej chorobie. W wieku dwudziestu jeden lat poważna infekcja płuc niemal odebrała mu życie, zmuszając go do długiej rekonwalescencji. W tym czasie Jorge zanurzył się w głębokich rozważaniach na temat kruchości życia i tego, co naprawdę ma znaczenie. To był punkt zwrotny, który przybliżył go do decyzji o służbie Bogu. Doświadczenie to nie tylko uleczyło go fizycznie, ale również wzmocniło duchowo. Jorge postanowił wstąpić do seminarium, rozpoczynając podróż, która zmieni nie tylko jego życie, ale także życie milionów ludzi na całym świecie. Duchowa podróż Jorgego nie była pozbawiona wyzwań. Dorastając w kraju naznaczonym nierównościami społecznymi i napięciami politycznymi, nie mógł ignorować niesprawiedliwości wokół siebie. Te sprzeczności często skłaniały go do zadawania fundamentalnych pytań o istotę swojej wiary. Jak Bóg miłości może pozwalać na tyle cierpienia? Te wątpliwości, choć bolesne, były kluczowe dla jego duchowego dojrzewania. Skłoniły go do poszukiwania odpowiedzi nie tylko w Piśmie Świętym, ale także w codziennym życiu. W interakcjach z najuboższymi i najbardziej potrzebującymi Jorge zaczął znajdować w współczuciu odpowiedź na swoje niepokoje.
Zrozumiał, że miłość bliźniego to nie tylko religijny obowiązek, ale konkretna manifestacja boskiej obecności. W tym czasie musiał również zmierzyć się z krytyką ze strony przyjaciół i rodziny, którzy nie zawsze rozumieli jego oddanie życiu duchowemu. Jednak te trudności jedynie umocniły jego determinację. Jorge wierzył, że jego misją jest służba innym, nawet jeśli oznaczało to rezygnację z wygodnego lub konwencjonalnego życia. Lata tych wewnętrznych zmagań ukształtowały odpornego lidera, którym miał się stać. Wiara Jorgego, choć wystawiona na próbę, wyszła z tych doświadczeń silniejsza, oparta na fundamencie empatii i służby bliźnim. Decydujący moment w młodości Jorgego nadszedł, gdy miał dwadzieścia jeden lat. W tym wieku doznał poważnej infekcji płuc, która niemal zakończyła jego życie. Konieczna była operacja, w wyniku której usunięto część jednego płuca. Miesiące rekonwalescencji były dla niego czasem izolacji i refleksji, które trwale zmieniły jego podejście do życia. Podczas długiego okresu powrotu do zdrowia Jorge miał czas na przemyślenia dotyczące kruchości ludzkiego istnienia. Zastanawiał się, jakie jest znaczenie jego życia i czy istnieje większy cel, który powinien realizować. Czas spędzony w samotności stał się okazją do głębokiego połączenia duchowego, które wzmocniło jego wiarę. Ta choroba nie tylko pozostawiła fizyczne ślady, ale również uczyniła go bardziej świadomym wartości życia. Zrozumiał, że każda chwila jest cenną szansą na służbę innym i że jego powołanie może wykraczać poza zwykłe ambicje młodości. W tym trudnym okresie jego determinacja i duchowa siła zyskały nowy wymiar. Infekcja płuc była więc nie tylko wyzwaniem medycznym, ale także duchowym przełomem. Jorge postrzegał to doświadczenie jako znak boski, wskazujący mu drogę do seminarium i rozpoczęcia życia kapłańskiego. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym Jorge Bergoglio wstąpił do Towarzystwa Jezusowego, zakonu jezuitów, który wyróżnia się szczególnym zaangażowaniem w edukację, misję i sprawiedliwość społeczną. Przyjęcie ślubów ubóstwa, czystości i posłuszeństwa było dla niego aktem głębokiego oddania i świadectwem wiary. Formacja jezuicka była intensywna, obejmowała zarówno głębokie studia teologiczne, jak i pracę społeczną. Jorge uczył się nie tylko teorii, ale także praktycznego zastosowania nauk chrześcijańskich w codziennym życiu. Pasję do służby potrzebującym łączył z intelektualną refleksją nad Pismem Świętym. W czasie swojej edukacji szczególnie często medytował nad fragmentami Ewangelii, które podkreślają znaczenie pomocy biednym i marginalizowanym.
Takie podejście do wiary wpłynęło na jego przyszłe działania jako duchownego i lidera, kształtując jego wizję Kościoła skoncentrowanego na służbie. Wstąpienie do jezuitów było dla Jorgego kluczowym krokiem na jego drodze duchowej. Dzięki intensywnemu przygotowaniu zyskał nie tylko teologiczną wiedzę, ale także narzędzia, które pozwoliły mu inspirować innych do działania na rzecz sprawiedliwości i miłości bliźniego. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim Jorge Bergoglio został mianowany prowincjałem jezuitów w Argentynie, pełniąc funkcję lidera w trudnym okresie politycznym. Kraj zmagał się z brutalną dyktaturą wojskową, a Jorge musiał podejmować decyzje, które balansowały między duchową misją a realnymi wyzwaniami społeczno-politycznymi. Jako prowincjał wykazał się odwagą i niezłomnością, starając się chronić członków zakonu oraz tych, którzy byli prześladowani przez reżim. Pomagał ukrywać osoby zagrożone aresztowaniem, a jednocześnie nie rezygnował z otwartego głoszenia nauk o miłości i sprawiedliwości. Jego działania w tamtym czasie były zarówno chwalone, jak i krytykowane. Niektórzy uważali, że powinien bardziej otwarcie sprzeciwiać się reżimowi, inni podziwiali jego zdolność do działania w trudnych warunkach. Jorge sam wielokrotnie podkreślał, że jego głównym celem była ochrona życia ludzkiego i duchowe wsparcie potrzebujących. Ten okres był dla niego testem charakteru i wiary. Jako lider musiał podejmować trudne decyzje, które wymagały równoczesnej odwagi i pokory. To doświadczenie uczyniło go silniejszym duchowo i przygotowało do przyszłych wyzwań w roli przywódcy Kościoła. trzynastego marca roku dwa tysiące trzynastego kardynałowie zgromadzeni na konklawę ogłosili wybór nowego papieża. Po długich debatach biały dym wzbił się nad kaplicą Sykstyńską, zwiastując moment, który zaskoczył świat. Jorge Mario Bergoglio, kardynał z Argentyny, został wybrany na następcę świętego Piotra, przyjmując imię Franciszek. Wybór tego papieża był przełomowy z kilku powodów. Był pierwszym pontyfikatem z Ameryki Łacińskiej, pierwszym jezuitą na tym stanowisku i pierwszym, który przyjął imię Franciszek, nawiązujące do świętego Franciszka z Asyżu, symbolu prostoty i miłości do ubogich. Już samo imię wskazywało na nowy kierunek w historii Kościoła. Ceremonia inauguracji pontyfikatu była skromna, a jego pierwsze słowa Skierowane do wiernych podkreślały potrzebę modlitwy i wspólnoty. Franciszek nie tylko przemawiał do tłumów zgromadzonych na placu Świętego Piotra, ale także do ludzi na całym świecie, zwracając uwagę na potrzebę miłości, sprawiedliwości i ochrony najsłabszych. Wybór Franciszka oznaczał początek nowej ery w Watykanie, skupionej na prostocie, bliskości z wiernymi i odważnym podejmowaniu wyzwań współczesnego świata. Od pierwszych chwil pontyfikatu Franciszek zaskakiwał swoją pokorą i prostotą. Zamiast mieszkać w Pałacu Apostolskim, wybrał dom Świętej Marty, skromne miejsce zamieszkania, które odzwierciedlało jego podejście do życia. Jego decyzje, takie jak używanie zwykłego samochodu czy rezygnacja z wyszukanych szat, szybko zdobyły uznanie wiernych. Franciszek wielokrotnie podkreślał, że Kościół powinien być bliski ludziom, zwłaszcza tym najbardziej potrzebującym. W swoich przemówieniach nawoływał do troski o biednych, ochrony środowiska i budowania mostów między różnymi kulturami i wyznaniami. Jego przesłanie było jasne: miłość i współczucie są fundamentami chrześcijaństwa. Podczas licznych podróży apostolskich Franciszek odwiedzał miejsca dotknięte ubóstwem i konfliktami. Jego obecność była dla wielu symbolem nadziei i przypomnieniem, że Kościół stoi po stronie pokrzywdzonych. W każdym geście od mycia nóg więźniom po spotkania z uchodźcami widoczna była jego szczera chęć służby. Franciszek stał się papieżem bliskim ludziom, który nie tylko głosił Ewangelię, ale także żył zgodnie z jej naukami. Jego autentyczność i zaangażowanie w sprawy społeczne uczyniły go jedną z najbardziej wpływowych postaci współczesności. Święty Malachiasz, irlandzki arcybiskup z dwunastego wieku, pozostawił po sobie jedną z najbardziej tajemniczych i kontrowersyjnych przepowiedni w historii Kościoła. Według jego wizji lista stu dwunastu papieży zakończy się na ostatnim, który poprowadzi Kościół w czasach wielkiego ucisku. Wiele osób wierzy, że papież Franciszek jest tym prorokowanym ostatnim papieżem. Przepowiednia świętego Malachiasza, choć sceptycznie oceniana przez niektórych historyków, budzi ogromne zainteresowanie wiernych. Opisuje ona, że ostatni papież, nazwany Piotrem Rzymianinem, stanie na czele Kościoła podczas dramatycznych wydarzeń prowadzących do końca czasu. Wybór imienia Franciszka, nawiązującego do świętego Franciszka z Asyżu i jego podejście do papieskiej posługi, dodają tajemniczości tej wizji. Wielu teologów i badaczy interpretowało przepowiednie świętego Malachiasza jako ostrzeżenie przed zmianami w Kościele i świecie. W czasach papieża Franciszka obserwujemy rosnące napięcia geopolityczne, kryzysy społeczne i zmiany klimatyczne, co dla niektórych jest dowodem na to, że żyjemy w czasach zapowiadanych przez proroctwa. Czy Franciszek rzeczywiście jest ostatnim papieżem? To pytanie pozostaje otwarte i kontrowersyjne, ale jego pontyfikat już teraz kładzie nacisk na sprawiedliwość społeczną, pokorę i troskę o ubogich, wartości, które mogą być kluczowe w obliczu globalnych wyzwań. W roku tysiąc dziewięćset siedemnastym trójka portugalskich dzieci, Łucja, Franciszek i Hiacynta, doznała serii objawień Maryi w Fatimie. W czasie tych wizji Matka Boska przekazała im trzy tajemnice, z których dwie zostały ujawnione w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym, natomiast trzecia przez dekady pozostawała tajemnicą, budząc spekulacje i kontrowersje. Dwie pierwsze tajemnice dotyczyły wizji piekła i konieczności nawrócenia oraz zapowiedzi drugiej wojny światowej, jeśli ludzkość nie zmieni swojego postępowania. Trzecia tajemnica, ujawniona dopiero w roku dwutysięcznym przez papieża Jana Pawła drugiego, była interpretowana jako wizja prześladowań chrześcijan i zamachu na papieża. Papież Franciszek wielokrotnie odnosił się do przesłania z Fatimy, podkreślając jego aktualność w obliczu współczesnych wyzwań. Objawienia w Fatimie przypominają o potrzebie modlitwy, pokuty i troski o duchowe dobro ludzkości. Papież często zachęca wiernych do refleksji nad tym, jak przesłania Maryi mogą nas inspirować do działania. Fatima pozostaje jednym z najważniejszych symboli wiary katolickiej, a jej przesłanie nadal inspiruje wiernych na całym świecie. Tajemnice te przypominają o roli modlitwy i nawrócenia w obliczu globalnych kryzysów duchowych i moralnych. Jednym z głównych tematów pontyfikatu Franciszka jest walka z nierównościami społecznymi. Papież wielokrotnie podkreślał, że Kościół nie może być obojętny na cierpienie najuboższych i musi stać się głosem tych, którzy nie mają siły, by sami się bronić. Jego przesłanie jest jasne. Prawdziwe chrześcijaństwo opiera się na miłości bliźniego i solidarności. Franciszek nie tylko mówi o sprawiedliwości społecznej, ale także działa. Od początku swojego pontyfikatu podejmował inicjatywy mające na celu poprawę sytuacji ubogich, w tym tworzenie programów wsparcia, współpracę z organizacjami charytatywnymi i nawoływanie do globalnej solidarności. W swoich przemówieniach krytykował również systemy ekonomiczne, które pogłębiają nierówności. Jego słowa i czyny często wzbudzają kontrowersje, zwłaszcza wśród tych, którzy uważają, że Kościół powinien unikać zaangażowania w politykę. Jednak Franciszek widzi swoją rolę jako duchowego lidera, który ma obowiązek wstawiać się za ubogimi i pokrzywdzonymi.
Walka o sprawiedliwość społeczną jest jednym z najważniejszych elementów pontyfikatu Franciszka. Jego działania pokazują, że miłość bliźniego to nie tylko abstrakcyjna idea, ale konkretne wezwanie do działania na rzecz tych, którzy najbardziej potrzebują pomocy. Papież Franciszek stał się jednym z głównych orędowników ochrony środowiska wśród przywódców religijnych. W swojej encyklice Laudato Si z roku dwa tysiące piętnastego nawoływał do troski o nasz wspólny dom, Ziemię, podkreślając, że zmiany klimatyczne są jednym z największych wyzwań współczesności. Franciszek widzi ochronę środowiska jako moralny obowiązek związany z troską o przyszłe pokolenia i sprawiedliwość wobec najuboższych, którzy najdotkliwiej odczuwają skutki degradacji środowiska. Podkreśla, że niszczenie natury to nie tylko kwestia ekologii, ale także duchowości i relacji człowieka z Bogiem. Jego apel do świata wykracza poza granice religii. Papież zachęca polityków, naukowców i obywateli do wspólnego działania na rzecz ochrony planety. Jego słowa często podkreślają, że troska o środowisko naturalne jest wyrazem miłości do bliźniego i szacunku dla Stwórcy. Podejście Franciszka do ekologii duchowej spotkało się zarówno z entuzjazmem, jak i krytyką. Jednak jego przesłanie pozostaje klarowne. Ochrona Ziemi to nie tylko kwestia naukowa, ale także moralna odpowiedzialność wszystkich ludzi. Pontyfikat Franciszka to czas reform i zmian, które budzą zarówno nadzieję, jak i opór. Papież dąży do stworzenia Kościoła bardziej przejrzystego, otwartego i bliskiego ludziom. Jego działania obejmują reformy finansowe w Watykanie, uproszczenie procedur kościelnych i większą otwartość na dialog z różnymi grupami społecznymi. Franciszek często mówi o potrzebie Kościoła, który nie boi się wyzwań współczesnego świata. Jego otwarte podejście do kwestii takich jak rozwody, związki homoseksualne czy rola kobiet w Kościele wzbudza zarówno entuzjazm, jak i krytykę. Dla jednych jest symbolem nadziei na odnowę, dla innych zbyt odważnym reformistą. Jego wizja Kościoła opiera się na miłosierdziu i współczuciu, co widać w jego podejściu do sakramentów, przebaczenia i dialogu międzyreligijnego. Papież podkreśla, że Kościół musi być miejscem otwartym dla wszystkich, niezależnie od ich przeszłości czy sytuacji życiowej. Reformy Franciszka pokazują, że widzi on Kościół jako żywą wspólnotę, która musi ewoluować, aby sprostać wyzwaniom współczesności.
Jego odwaga w podejmowaniu trudnych tematów czyni jego pontyfikat jednym z najbardziej przełomowych w historii. Przyszłość Kościoła i świata jest jednym z największych pytań, które stawia pontyfikat Franciszka. W obliczu proroctw, takich jak przepowiednia świętego Malachiasza i wyzwań współczesności, wielu wiernych zastanawia się, dokąd zmierzamy jako wspólnota ludzka i duchowa. Franciszek wielokrotnie podkreślał, że nadzieja jest fundamentem wiary. W swoich przemówieniach i działaniach przypomina, że mimo wyzwań ludzkość zawsze ma możliwość nawrócenia i budowania lepszego świata. Jego przesłanie inspiruje do refleksji nad rolą duchowości w czasach kryzysu. Kościół pod przewodnictwem Franciszka stawia czoła nie tylko problemom wewnętrznym, ale także globalnym wyzwaniom, takim jak ubóstwo, zmiany klimatyczne i konflikty zbrojne. Papież wzywa do jedności, modlitwy i współpracy, aby stawić czoła tym trudnościom. Choć przyszłość pozostaje niepewna, Franciszek pokazuje, że wiara i działanie mogą prowadzić nas ku lepszemu jutru. Jego pontyfikat to czas głębokiej refleksji nad przeznaczeniem ludzkości i znaczeniem duchowości w nowoczesnym świecie.